Witam serdecznie widzów Życia Stolicy. Dzisiaj jest wyjątkowy wywiad, bo jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Nie widać tego, ale uwierzcie mi, jesteśmy w budynku warszawskiej Pasty. Ten budynek jest jak pomnik. Drugi taki budynek w Warszawie to chyba Prudential, Hotel Warszawa. No ale tak, dzisiaj pogadamy sobie z chłopakiem z Bródna, chłopakiem z Warszawy oczywiście, który miał bardzo ciekawe życie i bardzo ciekawą przemianę. Zmienia się Warszawa, zmieniają się ludzie w Warszawie. Zapraszam na bardzo ciekawą rozmowę. I już ze mną założyciel wspólne, wspólnoty Żołnierze Chrystusa. Siemano, cześć.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Bo szczęść Boże, kurczę, właśnie to też pamiętam, jak pierwszą twoją rozmowę z tobą, jak byliśmy na Grandzie i pamiętam, że sobie tak spoko porozmawialiśmy, ale jak się żegnaliśmy, powiedziałeś do mnie właśnie z Bogiem, wujek. No i pamiętam, że wtedy byłem trochę taki, nie wiedziałem co odpowiedzieć właśnie, czy szczęść Boże, czy z Bogiem, czy właśnie ten. Yy, religia w twoim życiu teraz jest bardzo ważna rzecz, ale kiedyś to nie była dla ciebie ważna rzecz. Byłeś z katolickiej rodziny, ale można powiedzieć, że byłeś katolikiem niepraktykującym, jak to się teraz mówi, bezobjawowym.
Tak, wyniosłem wiarę z domu, ale, ale rzeczywiście był taki okres buntu, który no niestety, niestety, stety musimy przez to przejść. I rzeczywiście to był taki okres, kiedy po prostu uważałem, że Kościół to jest jedna wielka mafia. Bardziej byłem skłonny uwierzyć w to, że jest jakaś planeta, gdzie żyją Marsjanie. I, a przede wszystkim uważałem religię za słabość, bo obracałem się wśród takich ludzi, którzy zwyczajnie po prostu mówili, że słuchaj, masz jakieś problemy, no to sam w nie wszedłeś, sam z nich wyjdź, tak? Że to jest raczej dla ludzi, którzy mają słabą psychikę, którzy potrzebują sobie jakoś, no potrzebują jakiejś motywacji, wmówić sobie, że jakaś siła wyższa jest im w stanie pomóc. No i z takich ludzi się zwyczajnie śmialiśmy. Tak samo śmiałem się z takich ludzi, którzy mówią, tak jak teraz ja się z tobą przywitałem, ale to właśnie na przekór tego jakby mamy większą, inną świadomość, jestem innym człowiekiem. Dla mnie wiara jest bardzo ważna, ponieważ uświadomiłem sobie, że istnieje Stwórca, także no to, to jest gościu ogarnięty, także ja też muszę stawiać go na pierwszym miejscu.
No właśnie, ale kiedyś byłeś chłopakiem z Bródna, można powiedzieć takim chłopakiem z ulicy, ocierającym się na pewno w pewnym sensie o patologię. Yy, Można powiedzieć, że właściwie ja przecież też kojarzyłem cię trochę wcześniej tak z widzenia tam z jakichś rapowych, no to takie towarzystwo powiedzmy sobie rapowo-sportowo-honorowe, ale z wieloma takimi problemami, prawda? Jest wiele takich pułapek w stolicy szczególnie. No Bródno też jest taką dość wyjątkową dzielnicą, bo to te blokowiska, prawda?
Nie za dużo tak też jest oferty dla młodzieży, prawda? Małolaci się spotykają na klatkach schodowych w zimę, a <laughs> latem na podwórkach, prawda? Jak to tam u ciebie było?
Klatka to był mój drugi dom tak naprawdę. Ja na klatce spędziłem po prostu bardzo duży, długi okres swojego życia. No, teraz już patrzę na to inaczej, bo wyszedłem z tego, ale natomiast był taki moment w moim życiu, że to było przerażające. Tak, tak. Wychod- urodziłem się w Warszawie, mieszkam od urodzenia na Bródnie i jestem chłopakiem z Bródna. Myślę, że będę. Podoba mi się, nie mam z tym problemu. Też właśnie uświadomiłem sobie, że chyba jestem patriotą, jak kiedyś wyjechałem do Hiszpanii i tam po prostu Polak mnie, taki mój kolega mnie odebrał. Ja pierwszy raz byłem za granicą, zobaczyłem palmy, jakieś jachty w ogóle w szoku. On dobra, bo już tam był miesiąc, miesiąc czasu, to weź tu stań tutaj, zrobię ci zdjęcie, żeby była jacht, palma, wszystko w jednym. No i po prostu byłem zauroczony tą, tym, tymi palmami, tym przepychem, tym, tym klimatem. Natomiast po miesiącu powiedziałem mu, słuchaj, ty, ja to już chyba ten, będę wracał. A on mówi, co ty w szoku jesteś, do czego będziesz wracał, nie? A ja no, stęskniłem się za tym swoją, swoją szarzyzną i, i on po prostu śmiał się ze mnie, że jestem jakiś nienormalny, a ja sobie uświadomiłem, że chyba coś jednak jest na rzeczy z tą Polską w moim sercu. Natomiast, tak jak mówisz, wdałem się, w, wszedłem w sporty walki, w imponowanie, zobaczyłem, jak, jaką potęgą jest strach, ile można zdobyć poprzez strach, przez dominację i zastraszenie. Obracałem się w takim środowisku. Młody człowiek, jeżeli wejdzie w takie środowisko, no to może łatwo popłynąć. I było tak ze mną, mi to bardzo imponowało. Zresztą tam innych kolegów nie było tak naprawdę, to było takie towarzystwo, ja byłem zafascynowany tymi, tymi ludźmi, bo to byli naprawdę bardzo inteligentni ludzie, ale też no, nie robili dobrych rzeczy. I, i to rzeczywiście wszystko było fajne, ale na początku to było wszystko bardzo niebezpieczne, to wszystko skończyło się dla mnie bardzo, bardzo dobrze, ale tylko dlatego, że Pan Bóg podniósł mnie, wyrwał mnie z tego bagna, bo
No ale chyba też pamiętasz kolegów, którzy jednak byli w tych samych klimatach i doszli do jakiejś takiej samodestrukcji i albo na przykład teraz są w ośrodkach penitencjarnych, prawda?
wielu z moich kolegów nie żyje, wielu, wielu pewnie już nie zobaczę. Wielu straciło zdrowie, wielu zmarnowało swoje życie. Ja byłem jedną z takich osób, dlatego powiedziałbym, że, że to było przerażające i straszne, bo to jest przerażające i straszne.
Ale to dalej fascynuje młodych chłopaków, wiesz, małolatów z Bródna, z Woli, którzy, wiesz, ten, to, to dalej jakby to funkcjonuje, nie? Jest wielu takich jak ty swojego czasu, prawda? I to, to co straszne jest, prawda?
To jest straszne, bo młodzi ludzie wpadają w pułapki i tracą najcenniejsze chwile swojego życia, robiąc rzeczy bardzo głupie, które mogą jeden wieczór, jedna chwila może skreślić twoją przyszłość, twoje talenty, które dostałeś od Pana Boga. I dużo winy leży w nas, we mnie, w tobie. Oczywiście teraz my to rozumiemy i staramy się naprawiać te błędy, bo przecież ci młodzi ludzie patrzą na swoich starszych kolegów. My teraz jesteśmy starszymi kolegami jakiejś młodzieży, która więcej lub mniej na nas patrzy, zwraca uwagę i patrzy, co, co jest fajne, więc my musimy, jakby mam świadomość tego, że Pan Bóg nie bez powodu mnie tam rzucił. Zawsze chciałem być żołnierzem, nie udało mi się jakoś tutaj zrobić kariery w armii, ale mam świadomość, że byłem żołnierzem na podwórku, że to wszystko, co ja przeżyłem, to był taki mój poligon doświadczalny i teraz z racji, z perspektywy czasu mam doświadczenie i mogę nadrobić te zaległości, to, tą krzywdę, którą wyrządziłem pewnie niejednokrotnie moim bliskim, nawet mojej mamie, która bardzo często płakała i czekała na mnie, aż wrócę do domu po kilku dniach na przykład i, i, te, i tego to serce matki przecież ono cierpiało i tylko ona wie, ile wycierpiała. Natomiast
Bo byłeś wychowywany samotnie przez matkę, tak? No, ja też byłem wychowywany samotnie, ale to problem właśnie wielu y, młodych ludzi, którzy są wychowywani przez samotną matkę, która no nie, nie, nie zawsze jest w stanie po prostu ogarnąć takiego, powiedzmy sobie, urwisa.
mama nie jest w stanie, co by nie robiła, moja mama robiła wszystko, tak jak pewnie każda matka, nie jest w stanie zastąpić ojca, męskiej ręki w, w domu. Teraz widzimy, co się dzieje, to jest po prostu plaga, to jest coś strasznego, że teraz atak na rodzinę, na taką normalną rodzinę, która każdemu przecież wydaje się normalna i nie ma nic z tym, nie można tutaj nic udziwnić, nic zmienić, natomiast
Słuchaj, no miałem o tym trochę później cię zapytać, ale zapytam cię teraz, no bo mm, jako żołnierze Chrystusa broniliście też w ostatnich, mm, że tak powiem, ostrych czasach świątyni, broniliście kościołów, ale też słyszałem na przykład jakieś rzeczy na temat żołnierzy Chrystusa, że to bojówka, która w ogóle <laughs> różańcami bije feministki. No i słuchaj, co, co, co na ten temat powiesz?
no ciężko cokolwiek powiedzieć, ponieważ yy, oczywiście
To farmazon jest, rozumiem, ten jeden, ale może byś najpierw się odniósł do tych y, różańców, którymi, y, które podobno stosuje się jako szable czy jako bicz.
yy, to są różańce do zabijania żołnierzy Chrystusa, które służą do smagania po szyjach i po twarzach. Jak to przeczytałem, no to po prostu niedowierzanie, śmiech, przerażenie, do czego to w ogóle może wszystko prowadzić, no bo przecież te, te media, które o tym pisały, to mają olbrzymie zasięgi. Ja czytając to, no to mm, starałem się skonsultować z innymi ludźmi, no to wszyscy ludzie mojego pokroju, no to oczywiście te osoby zdają sobie sprawę, jaka to jest propaganda. Natomiast to nie było wycelowane we mnie. To było wycelowane w osoby dwunasto-, czternasto-, szesnastoletnie, które zwyczajnie kupują to wszystko, ponieważ to są młodzi, zmanipulowani ludzie, którzy zwyczajnie, no niestety, jak nie są po naszej stronie, to są wchłonięci w tą ideologię, która nie ma nic wspólnego z Panem Bogiem, nie ma nic wspólnego z wartościami, z ochroną rodziny, z takimi rzeczami, którymi po prostu kierowali się nasi dziadkowie, którzy rzeczywiście potrafili wychować swoje dzieci. Natomiast te czasy teraz naprawdę odwróciły się całkowicie do góry nogami i to jest bardzo przykre. Natomiast no, nie możemy ubolewać, musimy dostosować się do warunków, jakie wystawił nam tutaj nasz wróg, czyli no, duch tych czasów, szatan, bo jestem osobą świadomą tego, że tymi, tymi ludźmi po prostu są zmanipulowane przez różne złe moce. Dużo mądrzejsze osoby tym wszystkim sterują, a te osoby na pewno nie chcą dobrze dla tego świata, chcą zwyczajnie takie, takie młode osoby pozyskać. I niestety w dużej mierze to im się udaje. Natomiast my nie możemy tu się na to oglądać, na to patrzeć. Musimy realizować testament naszych przodków. Nasi bohaterowie mieli wojnę, e, którzy walczyli w bardzo ciężkich warunkach, przelewali krew za ojczyznę. I to wcale nie znaczy, że nas to też nie czeka. Wojna się teraz toczy w innej e, troszeczkę formie. Wiemy, że ta mm, wojna toczy się w mediach. Manipulacja jest e, środkami przekazu, także też bardzo się cieszę, że taki człowiek jak ty, można powiedzieć, jest na swoim miejscu, bo, bo to jest jednak budowanie jakiejś takiej armii Bożej, osób, które bez względu na to, czy ty jesteś bardzo wierzący, czy jesteś średnio wierzący, ale rozróżniasz dobro od zła, tak? I tutaj cieszy mnie moje serce, że takich ludzi jak ty jest coraz więcej, no bo polski mężczyzna musi się obudzić. Warszawa spłynęła męczeńską krwią, sześćdziesiąt trzy dni chwały, męczeńska krew, wierzę, że teraz musi wydać owoc, bo tą Warszawę cały czas trzeba zdobyć dla normalnych ludzi, aby przyszłe pokolenia, aby przyszli młodzi ludzie mogli tutaj spokojnie mieszkać.
Słuchaj, a chciałem cię zapytać też mm, o taką rzecz no, związaną ze sportem. Mówiłeś, że kiedyś byłeś mocno w tym środowisku mm, związanym ze sportami walki, ale widzę, że dzisiaj też utrzymujesz kontakty i to chyba nie jest do końca takie z, złe środowisko, prawda? Bo obydwaj znamy organizatorów Grandy i to jest bardzo fajna impreza, która przez sport też pomaga młodym ludziom. Także te sporty walki mają takie swoje trochę dwa oblicza. No, chciałbym, żebyś trochę też powiedział o tym dobrym obliczu, bo chyba tego też w jakiś sposób doświadczasz. Karacik to twój ziomal, prawda?
Tak, dokładnie. No, oczywiście przecież y, wszystko można wykorzystać w dobrej mierze i w złej mierze. Tak samo jest z bronią. Przecież to też sama broń w sobie nie jest zła, tylko ta osoba, która pociąga za spust. Ja jako osoba, która no, ćwiczyłem różne sztuki walki, ale no nie, nie ćwiczyłem tego w sposób, żeby w sposób y, y, mądry wykorzystywać te swoje umiejętności i, i rzeczywiście, chociaż sport zawsze mnie wyciągał jednak, kiedy jeszcze Pana Boga nie było w moim życiu, oczywiście on był od początku, natomiast kiedy ja jeszcze zamykałem się na niego, no to on właśnie dał mi sport, bo ten sport zawsze mnie podnosił, to mi zawsze, to była jakaś taka odskocznia od tego całego bałaganu, która mi ratowała życie. Natomiast wiem, że to wtedy była taka po prostu od Pana Boga łaska, że mogłem, miałem jakieś tam talenty, które to mnie uratowało. I tak samo dzieje się teraz, jeżeli widzę na przykład Pawła Michalika, który po prostu swoje serce wkłada w no, w trening z młodymi ludźmi, tak? I no, osoba, która by nie miała pasji, która by tego nie rozumiała, no to jakiś trener personalny, no to wiadomo, że będzie korzystał, żeby właśnie to, co mieliśmy okazję dzisiaj też rozmawiać, jak najwięcej pieniędzy z tego wyciągnąć, tak? Bo można przecież zarobić kupę kasy, będąc takim trenerem, taki, z takimi umiejętnościami, z takim zaangażowaniem, z taką renomą, bo przecież Paweł ma świetną renomę. Natomiast tutaj widać po jego działaniach, po jego codziennym stylu bycia, po jego rozmowie. Wystarczy z tym człowiekiem chwilę porozmawiać i wiemy, że tutaj nie, nie są pieniądze na pierwszym miejscu, nie jest lans na pierwszym miejscu. Daje tym ludziom, młodym ludziom ratunek. Niejednokrotnie pomaga bardzo rodzicom wyprostować charakter tych ludzi, bo przecież sport to jest wspaniała forma, a przecież warszawskie dzieciaki to są w ogóle mężczyźni polscy, to są waleczni ludzie, bardzo ambitni, bardzo inteligentni, tylko trzeba właśnie potrafić ukierunkować ich, tak? Bo największą pułapką jest to, że, że ich cały potencjał, cała siła, cała moc idzie w złym kierunku.
A jak to było z założeniem tej formacji Żołnierzy Chrystusa? Bo pewnie zdajesz sobie sprawę, że dla wielu osób to się trochę gryzie. Żołnierze, wiara, przecież chrześcijanin powinien nadstawiać drugi policzek, a tutaj flejersy, prawda, no trochę dla niektórych też musztra. Co na ten temat powiesz?
Militarny wydźwięk, tak. No, to oczywiście no, wiem już jedną rzecz, że co bym nie zrobił, jakbym tego nie nazwał i tak, ataki były, będą, to nic nie zmieni. Zawsze się znajdzie jakiś powód, żeby się przyczepić. Natomiast no, po raz kolejny staram się to sprostować, wytłumaczyć osobom, które no, nie są wierzące, bo osoba wierząca nie ma z tym problemu. Wystarczy poczytać listy świętego Pawła. Tam jest dużo właśnie nawiązania do żołnierzy. Poza tym apostoł Chrystusa to jest żołnierz, żołnierz, który walczy z grzechem. No, to jest taka metafora oczywiście wszystko. Używamy też sama, sama taka symboli, symbolika tych różańców, które są, mają taki żołnierski, wojskowo-męski wydźwięk, no to też jakby tworząc tą wspólnotę, gdzie Pan Bóg dał mi taki impuls, mam, mam wrażenie, że to od Pana Boga oczywiście poznamy po owocach. Wierzę, że rzeczywiście to jest od Pana Boga. W momencie, kiedy uświadomiłem sobie, kiedy sam zacząłem żyć Eucharystią, spowiedzią, zacząłem walczyć z grzechem, zacząłem zmieniać swoje życie, z tego, z tego całego bagna wyszedłem i zacząłem po prostu iść w stronę słońca, w stronę światłości, w stronę Chrystusa, no to Pan Bóg daje naprawdę dużo, dużo ciekawych darów, charyzmatów. To z Panem Bogiem nie ma lipy, tak zawsze mówię, bo to jest naprawdę, no można góry przenosić. Jeżeli tylko uwierzymy, że rzeczywiście On jest i że chce nam pomóc, to tu nie ma żadnych ograniczeń.
Bardzo mnie, bardzo przykuło moją uwagę to, co powiedziałeś, że W stulecie Bitwy Warszawskiej ludność Warszawy modliła się, żeby uchronić się przed czerwoną zarazą, a sto lat później ty ze swoimi żołnierzami modliliście się o to, żeby zaraza covidowa nas jakoś odpuściła.
No i też w setną rocznicę Cudu nad Wisłą, piętnastego sierpnia na tych polach, gdzie Matka Przenajświętsza się objawiła, pierwsi żołnierze Chrystusa przyjęli przysięgę. Także też to rzeczywiście z perspektywy tego czasu mamy świadomość, że naszą patronką, tutaj naszą królową jest strażniczka Polski, Matka Boża Łaskawa, która właśnie objawiła się na tle husarii polskim, polskim żołnierzom. Znaczy polskim żołnierzom oni nie, nie widzieli Matki Bożej, ale natomiast bolszewicy widzieli, którzy po prostu uciekali, a, a Polacy po prostu mieli świadomość, że coś się wydarzyło niesamowitego. No, królowa przyszła obronić swoich żołnierzy, także dokładnie tak jest. Żołnierze Chrystusa to są osoby, które chcą w nowatorski sposób pokazać wiarę katolicką młodym ludziom, czyli po prostu chcieliśmy wyjść z czymś nowym. Powiemy przecież, że młodych ludzi trzeba sprytnie tutaj teraz przechwycić, bo oni mają tyle niesamowitych tutaj atrakcji tym, w tym świecie, że trzeba się przebić przez to. Trzeba być no tak dosyć sprytnym oczywiście, przebojowym, żeby tych młodych ludzi poprzez muzykę, bo przecież można w różny sposób ewangelizować młodych ludzi poprzez właśnie inne stroje niż to, niż się kojarzą zwyczajnie katolicy, no bo chcemy taki żołnierski. Skoro żołnierze Chrystusa, to też nawiązujemy do takiego militarnego wydźwięku, bo przecież też tym młodym polskim mężczyznom brakuje takiej właśnie wojskowości, męskości i to wszystko jakby jest w naszej wspólnocie, ale to absolutnie nie, nie znaczy, że my teraz chodzimy i bijemy ludzi, tylko walczymy z grzechem, czyli z naszą nędzą, czyli ja uznaję siebie przede wszystkim, męstwo prawdziwe to jest to, że ja potrafię zrozumieć, że to nie są mięśnie, że to nie jest szybki samochód, że to nie jest jakaś dominacja, skakanie z kobiety na kobietę. To wszystko jest właśnie słabe, bo to serwuje ten świat i bardzo łatwo można w ten sposób kobietę skrzywdzić, bardzo łatwo można skrzywdzić po prostu innych ludzi. Natomiast pięknym i takim prawdziwym męstwem jest na przykład, kiedy widzimy kombatanta ze swoją małżonką, który po prostu całe życie spędził z jedną kobietą. To jest prawdziwe męstwo na dobre i na złe. To jest prawdziwa miłość. Prawdziwym męstwem również jest to, kiedy staramy się pomagać bezbronnym, a któż jest bardziej niebezbronny niż dzieci narodzone. Ale nie tylko tutaj uświadamiając, bądź mądrząc się tak tutaj przed kamerami, natomiast chodzi o to, żeby przede wszystkim zagwarantować swojej kobiecie, swojej żonie takie warunki, żeby ona nigdy nawet nie pomyślała o tym, żeby dokonać aborcji, czyli po prostu myślimy, tak, nie, nie, nie korzystamy, nie jesteśmy jak zwierzęta, nie, nie, nie płyniemy, nie oddajemy się tym żądzom, które po prostu szarpią nasze ciało, ale walczymy z tym grzechem, a jeżeli upadniemy, Pan Bóg nam daje konfesjonał, czyli kolejna próba męstwa. Skoro potrafiłem zgrzeszyć, czy potrafię teraz w pokorze szczerze oddać ten grzech księdzu na spowiedzi, mając świadomość, że tam jest Chrystus.
Cieszę się bardzo, że mogliśmy sobie tak pogadać. Mam nadzieję, że dla Was ta rozmowa też była w jakiś sposób ucząca i coś dla Was wniosła do Waszego życia. Ja dziękuję bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję pięknie i z Panem Bogiem, do usłyszenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.